Doorsy, doorsy, doorsy. Dobra, od razu zaczynajmy. The Hotel, Play i Start. Trzeba chyba przed update'em zagrać jeden mecz, żeby sobie przypomnieć, jak to wszystko wyglądało. Nic nie kupujemy, od razu idziemy, nie ma co. Może to będzie taki speedrun, kto wie. Mamy trochę pieniędzy, tak, podoba mi się to. Słabo by było, gdybym umarł od razu od jakiejś błahostki, jakiegoś rusha albo coś takiego, bo to nie byłoby fajne. Jeszcze słuchajcie, muszę wam przypomnieć, że e, byście mi zadali pytanie w komentarzu, bo niedługo będzie Q and A, a jak na razie tych pytań jest trochę mało. A im mniej pytań, im e, bardziej się z tym, jakby to powiedzieć, no nie zbieracie się do tego, aby zadać mi jakieś pytanie, no to ja niestety, ale będę musiał przekładać cały czas to Q and A, bo po prostu będzie za mało pytań, aby zrobić z tego jakikolwiek odcinek. Także no, mam nadzieję, że teraz na przykład w komentarzu, w tym momencie właśnie, napiszecie jakieś do mnie pytanie do Q and A. Niestety, ale nie mamy lockpicka. Szkoda. Ale coiny trzeba zbierać, bo się przydadzą knopsy. Chociaż ja knopsów mam całkiem dużo, bo tysiąc siedemset czterdzieści cztery. Ale niektóre osoby mają więcej, bo o, świeca. Tylko nie mam, tylko zapalniczki. Ale wracając, to niektóre osoby mają chyba nawet po tam dziesięć tysięcy tych knopsów. Bo oni właśnie farmią pewnie na jakieś skiny, które niedługo mają wyjść. Na pewno będzie skin do krucyfiksa, to na pewno. Do czegoś jeszcze? Nie wiem. Gwarantowany item to co to jest to, co lubię. Mamy zapalniczkę akurat, no i super. Będziemy mieli czym zapalić naszą świecę. Rush w ogóle coś nie przychodzi. A zaraz pewnie przyjdzie, bo są już drzwi trzynaste. No, miałem rację. Jeszcze tylko zbierzemy coiny i możemy już wchodzić do szafy. Tak, bardzo proste. Ja pamiętam, kiedy pierwszy raz tak zacząłem grać na poważnie trochę w Doorsy i przejście dla mnie zwykłego hotelu było mega trudne. Ale kiedy przeszłeś już, wystarczy przejść tak naprawdę przynajmniej raz e, jakiś poziom i potem to już jest z górki tak naprawdę. Już wtedy wiesz, czego się spodziewać, jesteś już doświadczony, jeśli chodzi o konkretny floor. No i po prostu jest łatwiej. Drzwi osiemnaste, a ja już mam czterysta dziewięćdziesiąt pięć coinów, to bardzo dużo. O, znowu rush. Ta. Przeleciał. No i możemy iść dalej. Są już drzwi dwudzieste, dobra. Im dalej, tym lepiej. Bo tu też nie chodzi o to, że zbierać, bo też wiecie o tym. Okej.
Bo też wiecie o tym, że też im dalej zejdziemy, tym chyba zdobywamy więcej tych całych coin, e, knopsów, przepraszam. Chyba każde drzwi... Nie, przepraszam. Nie, tak dobrze mówię chyba, że e, każde drzwi to jest chyba jeden knop. Z tego co wiem, ale mogę się mylić. Mm, to jest całkiem... Chociaż nie, to nie jest nowy pokój, po prostu jest ciemny. Dlatego, oj, mi się wydawało, że jest nowy. Dobra. Stanął w takim miejscu, że niestety, ale musiałem oberwać. dwadzieścia siedem. O Jezus Maria, o Boż. Akurat taki pokój musiało mi dać, naprawdę. Jeszcze raz leci, no chyba sobie żartujesz. Nie, nie żartuję. Boże! I że po ciemnym pokoju teraz będę zasuwał. Jezus Maria. Przydałby się teraz picklock, naprawdę. Lockpick, przepraszam. Jeszcze strasznie szybko ta świeca teraz się... Ten... O, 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 klucz? Dobra. Jeszcze teraz strasznie szybko ta świeca się zużywa. Nie podoba mi się to. Dobra, wyszliśmy z tego wariatkowa. Nienawidzę tych pokoi. Timothy'ego akurat się spodziewałem, bo widziałem go tak przez chwilę. Ale Screecha się akurat nie spodziewałem. Teraz będą trzydzieste pierwsze drzwi, ale zanim tam pójdziemy, to nazbierajmy trochę coinów. Chyba będą trzydzieste pierwsze. Nie, no będą, będą, będą. Będą na sto procent. Mówiłem? No i niedługo będzie ten. Seek. Ej, dobra. Szczerze, to ja teraz miałem mega farta, bo ja nie miałem bladego pojęcia, że leci rush. Ja go tylko tak usłyszałem przez chwilę i miałem szczęście, że jest właśnie ten. E, jakaś szafa. A tak to bym zdechł, gdyby nie byłoby szafy. I teraz będzie Seek? Tak, jest Seek. Dawaj Seek. Crouch, tutaj w prawo, tutaj w lewo, tutaj w dół i tutaj prosto. E, lewo, prawo, lewo. Dobra. Prosto. W dół, prosto, prawo. Jest za nami. I teraz ostatnia prosta. G G easy. I leci rush, oczywiście. Ech, co ja się mam z tymi potworami? A, ba, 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 ba. Dobra. O, lockpick, dobra, przyda się. czterdzieste piąte. I o! Pokój z dźwignią, dawno go nie było. Tylko mi się nie... Ten... W sensie podoba mi się to, że teraz faktycznie ten pokój z dźwignią jest teraz wyzwaniem, a nie jakimś... jakąś prostą błahostką. Ale no, czasami można się pogubić. Jeszcze za... Aha, dobra. Tutaj nic nie ma, to nieważne. Drzwi czterdzieste dziewiąte i figura będzie. Tak.
Jeszcze ostatnie coiny. No, tysiąc pięć coinów raczej będzie... Przepraszam, tysiąc piętnaście coinów będzie wystarczającą ilość na do Jeff Shopa. Co mu ta lampa zrobiła, to nie mam bladego pojęcia. On stoi w miejscu. Pewnie się zbugował. Dobra, nieważne. Super, że są książki po tej stronie. Nie no, super. Jednak jest. Jest, mam jedną. Ale i tak musiałem tutaj przyjść po karteczkę. Teraz trzeba się wrócić po inne książki. Ty, figura, ty za mną może nie chodź. Bo nie byłoby fajnie, jakbyś mnie zabił. Chociaż i tak mam revive'a, chociaż nie wiem, czy chcę go marnować. Dobra, kolejna książka. Tu jest przejście, jest, dobra. Ty, no gdzie są te książki? Oj. Dobra, nie do mnie na szczęście. Tutaj książek nie ma. Tutaj jest. Słyszę? Tak. Mam. Reszta będzie na górze. Ale że aż cztery? Wow, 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 wow. Idź na górę. Ja może pójdę za tobą. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra. Słyszałem. Książeczkę jest. Kolejna. Kolejna książka i ostatnia książka. Jest, mamy to. Teraz trzeba tylko wpisać tajny kod. Kod to jest dwa, zero, przepraszam, zero, jeden, zero, pięć. Super. Bardzo pro-, o, b, b, b. Okej. Okay. Przez przypadek <laughs> nie kliknąłem. Jeszcze jeden raz. Dobra. Dzięki, Guiding Light. Aha, raz. Dobra. Aha. Tak wiem, jak cię zwą, a ty możesz mi dać... Damy radę chyba bez niczego, nie? Chyba damy radę. Dobra. Nara, chłopaki. Uuu, hu, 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 hu. Widzicie? Nie musiałem kupować. Jak chcecie ten seed, to sobie zapiszcie. Przecież widzicie w lewym górnym. I teraz... O! I teraz najgorszy pokój na świecie. Na czym się skończy? Super. Od cholery screechów. Jeszcze się zgubiłem. Nieważne. Ja się kieruję właśnie, właśnie, właśnie tym.
No, tak, uratował mnie. Uratował mnie Curious Light, a nie Guiding Light tym razem. Jeszcze jakbym miał włączoną jakąś modyfikację, to bym zdobył jeszcze więcej tych nopsów całych. Szpital zawsze miał dużo, dużą ilość coinów. Ten stary też. Jezus Maria, źle siedzę i bolą mnie plecy, bo miałem coś z fotelem nie tak i nie chce mi się ten, ta część. Jakby to, co opieram swoje plecy, nie chcą mi się ten złączyć z plecami. Się niestety trochę garbię. A e, dobra pozycja do grania jest bardzo ważna. Na przykład to będzie tak, że gracie sobie w takiego przykładowego C S A, źle siedzicie i to się odbija na waszej grze. Wy myślicie, że to dlatego, że na przykład macie słabego aima. To też tak może być, że macie słabego aima i po prostu jesteście tragiczni w tą grę, ale właśnie dobra postawa też jest ważna. Chwilę myślałem, że będzie ambush. Miałem takie ten e, schizofrenię uszną. O, mamy uszne. Aha. Tym razem się nie nabiera. Leci. Ja. Wiedziałem. I akurat e, pojawił się wtedy, kiedy ja e, wychodziłem. W sensie już wchodziłem do następnych drzwi. I wtedy akurat był też e, pan Seek. Także bym się znowu rozkojarzył i bym nie wiedział, że leci Rush. Co jest? Ciekawe. Jak właśnie działa nadwyżka kokainy. Jezu Chryste. Dobra, tym razem Timothy'ego się nie spodziewałem. Jeśli myślicie, że jakieś potwory są najstraszniejsze typu figura Rush czy Seek, to nie. Timothy jest najstraszniejszy. A my znowu przebiegniemy sobie maraton z Seekiem. Prosto. Prawo. Prosto. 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 Prawo. I ostatnia prosta. Bardzo łatwo. G G easy. Dzięki, Guiding Light. O! To zbierzemy sobie trochę coinów przy, przy okazji. Bo wiem, że z tym panem można trochę coinów pozbierać. Do tyłu, do tyłu. Dobra. Zahaczyłem się o... Ła. Zahaczyłem się o... E, chyba pudełko jakieś. Wiesz? Dobra.
Dobra. Tutaj jest. Dobra, dobra. Okej. osiemdziesiąte pierwsze. Um. O, b, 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 b. Słyszałem na przodzie, że był dupe. Po lewej stronie też jest dupe. Po prawej tutaj nie ma dupe'a. Ale za to będzie rush. Chyba. Gorzej. Boże. No to jest taki zakręt. Szybki. Iść dalej czy nie? Dobra, ciul. Krzyż w ręku. Nie, chyba już go nie będzie. Tak. Znowu jest ciemny pokój, czego, czego bardzo nie lubię. Przynajmniej to to nie jest jak w Pressure, że się nic nie widzi, tylko tutaj akurat przynajmniej cokolwiek widzę. A my jesteśmy w tym momencie w gardenach. Tak, tak. Dobra, mamy przecież ten. Mamy krucyfiksa w razie W. Jest. Szybki. Prawie nie zdążyłem. Jest. Nie, nie tym razem. O. Nie, chwila. Chwila, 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 co? Chwila, co się stało? Ej, bo coś się zbugowało. Czemu ja nie mogę... Coś się zbugowało. I jest, słyszę ten ambient pana. A ja muszę tam iść. Dobra, nie wiem, czemu mi się pomyliło. Dobra. Tak, wyjdź. Znaczy, krucyfiks. Szybko. Dobra, zdążyłem. Nie. Dobra, prosto. Nie. Nie, nie, nie. Dobra, żyję.
I tutaj. Tak, to jest, to są te drzwi, słuchajcie. To są te drzwi, to są te drzwi. Czyli wiemy na pewno, że przed drzwiami setnymi są te drzwi. Tam nawet można coś tam może dostrzec, ale ja nie widzę. Ale jesteśmy na drzwiach setnych i mnie teraz to tak naprawdę nic nie obchodzi. E, otwórzmy sobie od razu tutaj te drzwi, żeby nie było. Super. I teraz otwieramy pana figurę. No chodź. Ja wejdę tu. Crouch. Aleluja. Ja nie wiedziałem, że on tu już może wchodzić. No już może. No ja słyszę. A bo tutaj jest, tak, tutaj jest, dobra. Mam włożony tam na dole w rifcie już świecę, także nie chciałbym marnować rifta na jakiegoś... W sensie krucyfiks też jest fajny, ale wiecie. Wydaje mi się, że jednak e, Moonlight, chyba to się nazywa Moonlight e, Candle, czyli świeca po prostu z tym efektem pana Guiding Lighta, jest chyba lepsza. Okej. I wejdziemy tu. Dobrze. Okej. Bo już się zapaliły te światełka od Guiding Lighta. Tak, już się zapaliły. Raz, dwa i trzy. Trochę źle wszedłem, trochę mega źle wszedłem, bo on tutaj może wejść. On tu może wejść. Wszedł. Okej, na wszelki. Krucyfiks cały czas wysoko. W sensie, dobra, może nie cały czas, ale... Nie, chyba nawet nie musimy. Chociaż dobra, chodź. Chodź, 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 chodź. Krucyfiks. Pozdro. Dobra, szybko, szybko, szybko. Wiecie co? Ja mam pewną teorię w sumie na temat właśnie Seeka i figury. A mam taką teorię, że ten taki inny light, ten taki czerwony, wiecie, on się podobno tam nazywa jakoś tam, ale ja zapomniałem jego nazwy. To on jest taki light, który prowadzi potwory. I mi się wydaje, że ten sam light, on ochrania figurę I e, też... Czekaj, gdzie jest szóstka? Tu jest szóstka, tak. Ochrania figury i Seeka przed właśnie krucyfiksem. To jest ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Dobra. Wszystko dobrze? Tak, dobra. Eee, sześć, o, cztery, siedem widziałem. cztery, siedem, pięć, osiem, dziesięć? S? Jestem po prostu lepszy. E, b, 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 jak to już? Jak to już? E, b, b. Daj mi może na górę wejść, co? Agent. Dobra. G G easy. No i takim sposobem ukończyliśmy łatwy runik. Taki speedrun. Nie, dobra, speedrun to to nie był. <laughs> Ale dobra, no. Więc tak. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z Doorsów, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. Ja się zaraz z wami pożegnam, ale jeszcze wam dam do przypomnienia, żebyście zostawili jakieś pytanie do mnie, skierowane konkretnie do mnie. To może być na temat byle czego, naprawdę. To może być nawet jakieś głupie pytanie, jakiekolwiek po prostu, żeby było na odcinek z Q and A, który jeszcze nie wiem kiedy będzie, ale jak napiszecie jakiś, to może będzie. Więc tak, mamy trzysta dwa knopsy, więc no. Ja się żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!